Cześć widzowie, dzisiaj będziemy grali w Stumble Guys. Robię filmik. Będziemy grali o tak. Teraz sobie wejdziemy i zagramy. I życzę miłego wam oglądania. Dobra widzowie. To niesamowite, jak w tym czasie zdobyłem ofertę i Stumble Pass. Dobra, pokażę się wam, żeby... Muszę gdzie... Dobra. Tu będzie stać telefon. Git. Teraz bierzemy i sobie zagramy. Dobra, kręcimy kołem na początek.
The sensation of Porto Santo's soft sand.
Poczekajcie widzowie chwilkę, zaraz wracam.
You can't feel it through the screen, can you? No, you have to come here and experience Porto Santo for yourself.
Patrzymy klawiaturę. Już wróciłem. Dobra, zaczynamy dalej. Dobra, dobra. Na koniec gry to sobie tutaj postawię. I prawie bym miał duplikat. Dobra. Tu już nic nie ma. Dobra. Zakręć raz kołem. Odbieramy coś. Bardzo blisko. 25 gwiazdek trzeba zdobyć. Lecimy na nową mapkę Monopoly Rush. Dobra. Wyścig bierzemy na wodzie. Dobra. To jest wygodnie zajebiste miejsce na filmik. Lecimy. Ile tych graczy będzie tu? Coś widzę, ale ja tylko, wy mnie nie widzicie. Bo ja będę tak grać i mnie będzie dzisiaj słabo widać. I dajemy na nowej mapie wygraną i może jeszcze specjala odblokujemy. W tym nowym dzisiejszym filmie. A jeżeli nie, to nagram kolejny za niedługo. Bo po ostatnim pamiętacie moich przekleństw i tych, bo jak ojciec wracał, a też był deszcz jak dziś.
No, mam mapkę. Musimy dojść do zjeżdżalni teraz. O, ktoś ma tego diamentowego goniandista, co weszedł ostatnio do koła. Każdy powinien w to grać. Nie znam żadnego kida, w którego to nie gra. Może z wyjątkiem pijanego alkoholika Wojana. A wszyscy to, co nagrywają, są spoko. A Palion to też jest alkoholik i pajac, jak to w piosence Emilka, którą śpiewałem na jednym z filmów, jak wyjaśnialiśmy, jak atakowaliśmy na Paliona, to śpiewałem właśnie piosenkę. Ale nie teraz na takie pory. Musimy... Właśnie fanów Wojana nienawidzę. No właśnie. Wszyscy, co nienawidzą z Wojana, muszą wstawić łapkę w górę, suba dzwoneczkiem i komentarze. Oprócz osób dorosłych. Żebyście mogą nie kojarzyć Wojana. Jeżeli kojarzycie, możecie zasubować. Dobra. No jakiś ten pieniądz, ten mityczny z koła mnie chamski był ten. Dobra, jesteśmy na takim Egipcie typowym. Jedziemy koło bum. Bum, para bum, para bum. Dobra, i jesteśmy. Wow! Ale super się idzie dziś granie. To jest moja najlepsza wycieczka po życiu. Teraz będę zawierać zawsze płatne promocje. Hurra! Przeszliśmy to! Widzicie mnie na pewno. Łapki w górę, subskrypcja dzwoneczkiem. Dajcie chwilę. Teraz dali nam super slajda. Nie wiem, kto zobaczył, to musi zasubskrybować dzwoneczkiem. O nie, no dobra. Ja umiem, że jeszcze nawet na zjeżdżalnię nie weszłem. Tam barany kidy idą. Ej, jupi, na zjeżdżalni! No, to jest zboczone. A, no znowu teraz spadłem. I muszę znowu wchodzić na zjeżdżalnię. Kurde no. Tak łatwa mapa ze zjeżdżaniu. No, dobra, jeszcze jestem na zjeżdżalni. Bo przekroczyłem tą granicę chujową. No i pyk! I znowu pyk! Ale i tak mogę nie przejść tego, więc będziecie... Więc na sceny, więc już Olek się spodziewaj. Niestety nie przeszliśmy, chujowo, kurwa.
Jesteśmy gotowi, odblokowujemy nową animację. O, jeszcze troszeczkę. Musimy jeszcze raz zagrać. Tym razem zagramy sobie... Dobra, nie mamy jeszcze 30. Nie. Dobra, ten z Stumble Passa legendarny. Nie, ogień, dobra, ten. No dobra. Świetnie wygląda. Tych 70 potrzebuję. To jeszcze, no dobra, za 9 minut kółko będzie. Więc dobra. Lecimy na Monopoly! O, dobra, poprawię telefon. Czy widzowie się dobrze czują? Tak, zdejmę sobie skarpetki. Co miesiąc każdy film ze Stumbla będzie. Dostaliśmy mapę Monopoly Rush. Bardzo łatwa mapa. Wydaje się wam, że jest trudna, ale dla mnie tak mega łatwa, że nasz początkowy gracz by na niej wygrał koronkę. Chociaż jeszcze nigdy nie wygrałem koronek, bo na finał tego nigdy nie gra. I Los Tiempa. O, niewidzialne te są. Jest nietypowa mapa. No i dobra i pyk. Hurra! A teraz spierdalam, żeby zdążyć. I za autkiem, a test z żabki będzie już jutro. Ale na pewno za niedługo będzie.
Już wygramy to. Toma, toma, toma. Intros. Dobra. O, dobra, nie wypycham mnie kiedy. Dobra, wygrywam to jeszcze. Telulos. Nie! Olek z kidem, chujem jebanym. Olek MKM. Nie chcę zrobić na Hyundaiu Nef Monopoly Map. Obcięcie i porwanie do lasu go to jest fajne. Na, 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 na. Odbieramy nową anima. Hurra, odblokowaliśmy animację. Cel tygodniowy odebrany. Zobaczcie, co teraz robimy. Wezmę na chwilę telefon i zaraz go postawię. Dobra, będę musiał... Dobra. Zobaczcie. Gdzie ta nowa animacja? To ona. I mamy już nową animację. Jeszcze dwie ostatnie gierki, by nazbierać jeszcze na kolejne nowe animacje. No ale to już prawie kończymy. Dzięki za obejrzenie.